W jaki sposób należy usiąść na ławce, kiedy robimy wyciskanie na ławce czterdzieści pięć stopni? Ponieważ y, ja też rozpisuję to ćwiczenie dla wielu osób i nie wiem, czy robicie to w sposób y, umiejętny, ponieważ zawsze też na filmach nie widzę albo nie wysyłajcie mi filmów. Natomiast ja wstawiam tutaj moje wideo, na którym widać, jak to się dzieje, czyli siadamy na ławce, zaraz sobie zobaczycie i to sobie ocenicie. Siadamy na ławce, zarzucamy sztangielki, unosząc, unosząc nogi na barki i z barków wyciskamy, tak, jeżeli to jest na powtórzenia, to oczywiście opuszczamy do dołu i później po ostatnim powtórzeniu nie zrzucamy sobie na nogi, tylko zrzucamy sobie, zrzucamy. Oczywiście pod ruchem kontrolowanym. Kładziemy na barki, podnosimy nogi i kładziemy na nogach, czyli w takim samym, w takiej samej kolejności, tylko kolejności, w odwrotnej kolejności, ale w takiej samej sekwencji ruchów, jak z-, wyglądało zarzucanie. Pamiętajcie o tym, że im większy ciężar, tym to jest bardziej niebezpieczne, że jeżeli będziecie zrzucać sobie z pozycji nad głowę, nad głową bezpośrednio na, na kolana, więc pamiętajcie o tym, że safety first, jak to zawsze mówię na siłowni, to musi być w odpowiedni sposób zrobione, żebyśmy nie doznali żadnej kontuzji i e, nic się nie wydarzyło. E, zobaczcie na filmie, jak to wygląda i zapraszam Was <laughs> na następny odcinek. Pozdrawiam serdecznie.